Jestem. E, takie szybkie wideo, ponieważ chcę, żebyś wiedział, że jesteś dla mnie ważny, nawet takiej porze myślę o tobie. I mm, chcę ci powiedzieć ważną rzecz. Tak jak kowal, mimo, czy kuśnierz, mimo swojego mm, skilla, umiejętności, warsztatu, posiadanych narzędzi, jest w stanie z jakiegoś materiału coś tam wykuć, to nie jest w stanie zmienić wszystkiego. I jedną z największych bzdur, jaką wmawia się nam mężczyznom, to jest to, że jeżeli ty będziesz taki, siaki, owaki, to ty ze szmaty zrobisz jedwab. Nie! Nawet jeśli chyba, że ta szma, szmata była wcześniej z jedwabiu. No ale mało kto używa jedwabiu jak szmaty. Nie. Nie. Nie jesteś w stanie tutaj za wiele nic zrobić. Bo jeżeli ona ma problem z alkoholem, z narkotykami, yy, nadaje się na psychoterapię, to twoją rolą nie jest bycie psychoterapeutą. I to nie jest tak, że jeżeli ty będziesz miał odpowiednią ramę, to ty zapanujesz nad uzależnioną od alkoholu psychopatką. Nie. Wraz z wiekiem, kiedy mężczyzna dojrzewa i trochę przeżywa pewnych rzeczy, ja też ci mogę tutaj powiedzieć ze swojego doświadczenia, różne rzeczy, z doświadczenia z pracy z moimi klientami, ty nie jesteś w stanie tego zmienić. A wy się łudzicie do ostatniej kurwa chwili. Niektórzy z was się dopiero budzą, kiedy już kurwa stracą wszystko, lądują gdzieś na jakimś pokoju albo znowu wracają do rodziców, bo wy się do końca łudzicie, że to wszystko, co ona robi, to, to, to tak nie jest. To to tak nie jest, w ogóle to jest jakiś zbieg okoliczności. Przestańmy traktować kobiety jak idiotki. One naprawdę wiedzą, co robią. One naprawdę wiedzą, co robią. Poważnie. To nie jest tak, że ona nie wie, czego, co się z nią dzieje. Boże, ja nie wiem, co się ze mną dzieje, ale przepisz na mnie chatę. Boże, ja nie wiem, co się ze mną dzieje, ale samochód potrzebuję. Boże, ja nie wiem, co się ze mną dzieje. A kiedy gaśnie światło w twoim domu, a ty idziesz na nocną zmianę, to ona zamienia się w kaczkę.
Tak, dokładnie. Za dnia kobieta, a w nocy kaczka. Hmm. No. A potem sąsiedzi mówią, przychodzą, no kurwa, sąsiedzie, no wczoraj to podziałałeś, ale ja byłem w pracy. I tyle. Jeżeli to nie... <laughs> Ty nie jesteś w stanie przekroczyć pewnych ograniczeń. Jeżeli ona nie pracuje nad sobą, że ona nic w tym temacie nie robi i to, że laska jest po psychologii, wcale nie znaczy, że ona nad sobą pracowała, okej. Trzeba na takie rzeczy uważać. Jeżeli ona sama nie chce pewnych rzeczy zmienić, to ty nic z tym nie zrobisz. Tak jak kobiety y, liczą na to, że mi, y, one ładnie na to mówią, że moja miłość, liczyłam na to, że moja miłość go uleczy. Chuja liczyłaś, tylko liczyłaś na to, że po prostu będziesz miała fajne, dobre ruchanie, dobrego męskiego kurwa y, kolesia, który cię porządnie wytrzepał. Tylko liczyłaś po prostu na to, że on będzie tylko i wyłącznie dla ciebie. Ty kurwa nie chciałaś nic leczyć. Skarbie, ty nie chciałaś nic leczyć. Bo jakbyś chciała leczyć, to byś go kurwa kazała mu wypierdalać i wysłałabyś go kurwa na terapię do Monaru. Albo na terapię kurwa zarządzania gniewem. Ale mamo, mamo, on mnie zaczął bić z płaskiej. On, to musi być miłość. Pozostałe tłuk zamkniętej. Widziałem zdjęcia. Nie. I podobnie działa w przypadku mężczyzn, że wam się wydaje, że jak wy jesteście w stanie coś zrobić, to laska, która nie daje wam dupy od trzech, dwóch lat, albo robi to z regularnością godną, yy, <laughs> godną tego, jak wy dbacie o swoje relacje z samym sobą, albo godną tego, jak wy często dbacie o swoje interesy w, w tak zwanych poważnych, stabilnych związkach z mocnymi kobietami, to, to nie jest tak, że jak wy teraz założycie inną koszulę, pójdziecie na siłownię, to ona się nagle zmieni, a stwierdzi: wow, wow, ja nie wiedziałam, że ty jesteś takim tygrysem, wow. Nie. Jak ktoś ma negatywne wobec ciebie intencje, nie dzieli z tobą intymności, rąbie cię kurwa na kasę, ma na ciebie wyjebane i jedyną, jedyną rzecz, którą dostajesz od takiej kobiety, to są misje z dupy w ramach za obietnicę, w ramach za obietnicę y, gdzieś tam kiedyś jakiejś dupy, to powiem ci tak, to ty weź mo- może, nie wiem, Może zajmij się czymś pożytecznym. To to się nie zmieni, stary. To to się nie zmieni. Przestańmy robić z kobiet u-, upośledzone emocjonalne jakieś kurwa wodne nimfy. One naprawdę wiedzą, co robią. One zawsze wiedzą, co robią. Jeszcze nigdy nie spotkałem, żeby była sytuacja taka: Boże, kochanie, nie wiem, co się ze mną stało. Normalnie siedziałem, przeglądałem na internecie, patrzę, torebki, ale stwierdzam, jebać to. Kupiłem ci twoje wymarzone auto. Zobacz, pięć litrów biturbo, pięćset koni. Proszę bardzo. Albo nie wiem, co się, kochanie, nie wiem, co się ze mną stało. Emocje wzięły górę. Musisz mi jakoś pomóc, bo właśnie zadzwoniłam po moje dwie koleżanki, które właśnie całują się w naszej sypialni i ja nie wiem, co się ze mną dzieje, ale ja mam ochotę tam dołączyć i uważam, że powinieneś być tam z nami. No jeszcze takiej kurwa nie spotkałem, żeby tak straciła głowę. One jakoś zawsze tracą głowę, kiedy jest im to na rękę. Kurwa niesamowite. Zawsze tracą głowę na dyskotekach, kiedy jest przystojny chłopak. Dobra. Jakby co, to byłam pijana. To się kurwa nie pije. No. Wziąć po prostu w, w tył głowy, kurwa, setę taką ostrzegawczą i może by coś podziałało. No ale nie no. Ja, ja potrzebuję tańczyć. No. Samo się dzieje. Ale jak ciebie wezmą emocje, to... <gasps> Mama mi mówiła, że jesteś wężem w owczej, owczej skórze. <laughs> Czy jak to się tam mówi? No wiem, wilkiem w owczej skórze. I tyle. Ona się nie zmieni. Ona się nie zmieni. To nie jest tak, że jak rąbiesz laskę w mieszkaniu, za które płaci jej chłopak, to ona będzie ci wierna. No bo przecież on to był wypadek. Ona w ogóle po prostu musiała z nim być. W Polsce, w dwudziestym kurwa pierwszym wieku, gdzie kobieta jest druga po Bogu, jakakolwiek kobieta musi być z mężczyzną. Gdzie po, na ulicach więc biegają te kurde, biegają kobiety i tylko czekają, żeby kogoś uratować, żeby dać pomóc uciśnionej kobiecie. No, czekają. Gdzie fundacji dla kobiet, gdzie fundacji dla kobiet to jest, wiesz, gdzie już i masz.
Masz. A ile jest w Polsce domu samo, samotnego ojca? Hmm? No, jak szybko będziesz w stanie tam trafić? No. Wiesz, jak się mówi na dom samotnego ojca w Polsce? Schronisko dla bezdomnych. Więc dlatego to nie jest tylko podrywanie panienek. To jest zrozumienie psychologii kobiet. Jeżeli ty jej nie zrozumiesz, nie zrozumiesz, jak działają prawdziwe relacje. Ja nie mówię tam, kurwa, red pillach, który, który gromadzi gości, którzy po prostu chcieliby zaruchać, ale im nie wyszło. Jakoś nigdy nie spotkałem red pilla, który by dużo, który by dużo ruchał. Ale ja mówię o takim normalnym, zdrowym, życiowym podejściu. Bo widzisz, bo goście, którzy mają problemy z kobietami, chcą na siłę zmienić coś, czego zmienić się nie da. A jak to chyba powiedział święty Franciszek z Asyżu, Boże, daj mi moc, abym zmienił to, co zmienić mogę, pokorę, abym odpuścił to, czego zmienić nie mogę, i mądry, mądrość, abym był w stanie odróżnić jedno od drugiego. I ja ci tą mądrość mogę dać. Wchodzisz pod tytułem tego filmu więcej, klikasz więcej pod tytułem tego filmu, tam masz linki do kursu tysiąc kobiet System, gdzie mu, z moim mentorem, który miał ponad tysiąc kobiet. Uczymy cię, bo ja zadaję pytania na podstawie mojej pracy z ludźmi od dwa tysiące ósmego roku. Uczymy cię tego, jak poznawać kobiety. Są też inne moje kursy, już bardziej tematycznie pogrupowane, wiesz, z wielu ciekawych dziedzin. Musisz sprawdzić. Jest opcja współpracy ze mną. Wejdź. Po prostu wejdź i uratuj sobie swoje życie.